Szanowni Państwo, Wielkanoc to czas wyjątkowych tradycji i obrzędów. Wielkie chrześcijańskie święto zawierające też w sobie pogańską symbolikę odradzającej się przyrody i odnowy sił witalnych ludzi i zwierząt. Każdy z krajów Europy kultywuje Wielkanoc w swój wyjątkowy sposób. Od obrzędów i obyczajów po wyjątkowe potrawy, które na stołach pojawiają się tylko raz w roku. Anglicy w Wielki Piątek pałaszują hot cross buns, słodkie drożdżówki z lukrowanym znakiem krzyża, które ponoć wywodzą się z czasów pogańskich, kiedy to były ofiarą dla bogini wiosny. Obecnie symbolizują ofiarę Chrystusa. W powszechnej zaś opinii mają po prostu przynosić szczęście. Francuskie dzieci w Wielkanoc wyruszają na poszukiwanie czekoladowych jajek w domowych ogródkach, gdzie odnajdują ich zresztą całe mnóstwo, gdyż wcześniej zadbał o to króliczek. Niemcy także nie zapominają o swoim wywodzącym się z tradycji szesnastowiecznej zajączku, który przynosi do domów jajka, słodycze, a nawet małe prezenty. Zajączek ogólnie symbolizuje płodność, ale już przed wiekami uznano, że gdy wczesną wiosną przebywa w pobliżu ludzkich siedzib w poszukiwaniu pożywienia, dziwnym trafem w ogródkach przydomowych pojawiają się też podarki. We Włoszech tradycyjne ciasta wielkanocne przeżywają swój renesans. Pastiera pochodzi z okolic Neapolu i łączy w sobie delikatność serka ricotta ze słodyczą bakali i aromatem kwiatów pomarańczy. Ponieważ jest wyjątkowo trudna w przygotowaniu, stanowi smakowity prezent świąteczny dla rodziny i przyjaciół od każdej szanującej tradycję mamy. Polskie obyczaje i potrawy świąteczne też mają swoją wielowiekową tradycję i bogatą symbolikę. Nie wyobrażamy sobie świątecznej atmosfery bez wspaniałych bab, mazurków, serników, białej kiełbasy z ćwikłą lub chrzanem, pasztetów, pieczonego mięsa, jajek w różnej postaci, żuru i barszczu. Potrawy te symbolizowały odradzającą się po zimie przyrodę i nowe życie, stąd tak ważne są wielkanocne menu jajka, zarówno w ciastach, jak i w formie pisanek. A także odnowę sił witalnych, płodność i dostatek, które zapewniały chleb, wędliny i mięsa wraz z towarzyszącymi im przyprawami. Osobną symbolikę posiadają też stoły wielkanocne świadczące o zakończeniu okresu postu, dawniej często głodnego przednówka. Nakryte śnieżno-białym obrusem, uginające się od wielości potraw, udekorowane świeżą zielenią, skiełkowanym owsem i rzeżuchą, baziami wierzbowymi, gałązkami brzozy, cieszyły oczy i wygłodzone żołądki. Każdy stół wielkanocny był i jest wyjątkowy, niepowtarzalny, a jego uroda zależy od inwencji tworzących go domowników.
Bardzo mnie cieszy, że mieszkańcy mojego regionu z wielkim pietyzmem podchodzą do kultywowania staropolskich tradycji związanych z Wielkanocą. Co roku staram się uczestniczyć w dniach tradycji wielkanocnych przygotowywanych przez gospodynie wiejskie i nagradzać najpiękniejsze stoły i najsmaczniejsze potrawy. Cenię zaangażowanie i pieczołowitość, z jaką panie dbają, by świąteczny czas nie uległ komercjalizacji, a tradycje naszych przodków co roku odżywały. Na koniec ciekawostka. W Parlamencie Europejskim po ostatnim rozszerzeniu z dwa tysiące siódmego roku w naszym kalendarzu mamy dwa poniedziałki wielkanocne. W tym roku dziewiątego i szesnastego kwietnia. Nowa data pojawiła się wraz z posłami z Bułgarii i Rumunii, obchodzącymi święta w obrządku prawosławnym. Życząc wszystkim radosnych świąt Wielkiej Nocy, serdecznie pozdrawiam z Parlamentu Europejskiego Lidia Geringer de Oedenberg.